Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak prosty dotyk może tak wiele powiedzieć i zdobyć czyjeś serce? W dzisiejszym filmie zgłębimy sztukę subtelnych gestów, które mogą zrobić ogromną różnicę, gdy chcesz zaimponować i nawiązać więź z osobą, którą podziwiasz. Od delikatnych pieszczot na udzie po subtelne głaskanie włosów, każdy gest otwiera drzwi do głębszego i bardziej intymnego połączenia. Dołącz do nas, gdy ujawniamy sześć potężnych gestów, które mówią w sekretnym języku dotyku, stworzonych, aby sprawić, że poczuje się wyjątkowo i pożądana. Obejrzyj do końca, aby odkryć te ponadczasowe techniki, które mogą przekształcić twoje interakcje w niezapomniane chwile romansu i połączenia. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze się nie zapisałeś, polecam subskrypcję i włączenie dzwonka, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie jest dla mnie bardzo ważne. Teraz zagłębmy się. Zaczniemy od naszej pierwszej porady, która koncentruje się na udzie, części nogi, która często pozostaje niezauważona. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad potencjałem tej strefy, aby wzbudzić poczucie wyjątkowości i pożądania u kobiety? Pomyśl o tym. Kobiety poświęcają znaczną ilość wysiłku, aby zachować piękno i jędrność swoich nóg. Kiedy delikatnie dotykasz jej uda, to nie tylko kontakt fizyczny, ale subtelny hołd dla jej zaangażowania i atrakcyjności. To sposób na powiedzenie: podziwiam wysiłek, który wkładasz, aby twoje nogi były piękne i uważam je za niezwykle atrakcyjne. Ten prosty, ale troskliwy gest stawia cię w korzystnej pozycji, ponieważ pokazuje twoją uwagę na szczegóły, które inni mogą pominąć. Uznając piękno jej nóg w ten sposób, nie tylko komplementujesz jej wygląd, ale także pokazujesz szczere zainteresowanie wysiłkiem, jaki wkłada w pielęgnację osobistą. To gest, który wykracza poza powierzchnię, przekazując głębsze zrozumienie tego, co ceni w sobie. Tego rodzaju uwaga może sprawić, że poczuje się wyjątkowo i doceniona w sposób unikalny, sprzyjając połączeniu, które wykracza poza zwykłe fizyczne przyciąganie. W istocie, dotykając jej uda z ostrożnością i podziwem, możesz ustanowić pozytywny ton dla waszej interakcji, podkreślając swoją zdolność do dostrzegania i doceniania subtelniejszych aspektów jej kobiecości. To mały, ale znaczący krok w kierunku budowania wzajemnego szacunku i zrozumienia, ustanawiający podstawy dla znaczącego połączenia opartego na szczerej wdzięczności i empatii. Dlatego następnym razem, gdy będziesz w momencie, w którym taki gest będzie odpowiedni, pamiętaj o jego wpływie na to, by poczuła się wyjątkowo i pożądana.
Zanim przejdziemy dalej, kluczowe jest podejście do dotyku uda z odpowiednim nastawieniem. Unikaj pocierania go, jakbyś coś czyścił lub usuwał plamy. To nie jest tutaj intencja. Zamiast tego pomyśl o dotykaniu jej uda jako o delikatnej pieszczocie, czułym geście uczucia. Klucz tkwi w delikatności. Pozwól swoim palcom delikatnie się przesuwać, upewniając się, że nie powodujesz żadnego dyskomfortu ani bólu. To jak rysowanie czegoś delikatnego, czegoś przeznaczonego do dzielenia się tylko między wami dwojgiem. Istota tkwi w sprawieniu, by poczuła się doceniona w sposób unikalny. To nie tylko fizyczny dotyk, to sposób na pokazanie, że dostrzegasz i podziwiasz jej szczególne cechy. Uznając wysiłek, jaki wkłada w utrzymanie swojego wyglądu i komunikując, że uważasz ją za urzekającą pod każdym względem. To troskliwe podejście może wywołać pozytywne emocje i stworzyć połączenie oparte na wzajemnym szacunku i podziwie. Pamiętaj, dotykając jej uda, możesz dać subtelny komplement, który wywołuje przyjemne uczucia, ale musi być wykonany z ostrożnością i szacunkiem. Jak komplement bez słów, ten gest może wzmocnić więź między wami, promując głębsze zrozumienie i docenienie obecności drugiej osoby. Drugi punkt. Ukryty klejnot, górna część pleców, często pomijana, gdy chodzi o okazywanie uczuć, ma zaskakujący potencjał. Kiedy zostanie odpowiednio wykorzystana, może pozostawić trwałe wrażenie i sprawić, że będzie pragnęła tych chwil jeszcze bardziej. Wyobraź sobie, że spędzasz razem chwilę i postanawiasz skierować swoją uwagę na górną część jej pleców. To jak zaproszenie do intymnego i wyjątkowego tańca. To, co czyni tę strefę tak potężną, to zdolność do wywoływania subtelnych, głębszych doznań. Sekret tkwi w twoim dotyku. Delikatność jest kluczowa. Unikaj energicznych klepnięć lub nadmiernego nacisku, chyba że jest to zgodne z jej preferencjami. Zamiast tego użyj delikatnych opuszków palców, aby tworzyć łagodne i uspokajające ruchy, jakbyś delikatnie rysował na jej skórze. Ta delikatna eksploracja górnej części pleców może stworzyć poczucie bliskości i połączenia, podobne do szeptania sekretów przez dotyk. Chodzi o zrozumienie i docenienie tej często pomijanej strefy, podnosząc waszą interakcję na głębszy poziom intymności i zrozumienia. Tak więc następnym razem, gdy będziecie razem, rozważ wpływ tego subtelnego gestu.
Może być kluczem do pogłębienia waszej więzi i sprawienia, że poczuje się naprawdę doceniona. Górna część pleców to miejsce, gdzie dotyk może wywołać przyjemne doznania, takie jak lekki dreszcz na skórze i większe poczucie bliskości. To jak szeptanie intymnych sekretów do jej ucha, ale z delikatnym dotykiem twoich rąk. Kiedy jest wykonane z wprawą, otwiera drzwi do głębszego królestwa połączenia i intymności. Ten gest demonstruje twoją wrażliwość i zrozumienie niuansów jej ciała, pokazując, że jesteś gotów eksplorować i doceniać te szczegóły. Kiedy jesteście razem i czujesz tę iskrę chemii, rozważ wypróbowanie tej rady. To sposób na wyrażenie swojego pragnienia wobec niej w sposób czuły i pełen szacunku, pozostawiając ją w oczekiwaniu na więcej interakcji pełnych uczucia. Wykorzystaj ten ukryty sekret i spraw, by poczuła się nie tylko pożądana, ale także z entuzjazmem oczekująca następnego momentu, który razem podzielicie. Trzeci punkt, który zawiera klucz do opanowania sztuki podboju – bawienie się jej włosami. Tak, dobrze słysz. Przesuwanie dłoni po włosach kobiety to jak głaskanie jej duszy. To gest, który wykracza poza zwykły dotyk fizyczny. Oznacza troskę i uwagę, które mogą sprawić, że każda kobieta poczuje się wyjątkowo doceniona. Włosy są często pomijanym szczegółem, ale mają ogromną moc. Kiedy decydujesz się nie tylko dotykać, ale bawić się jej włosami, wysyłasz wiadomość, że zajmuje specjalne miejsce w twoim sercu. To cicha deklaracja, która mówi: jesteś dla mnie ważna i chcę, żebyś czuła się doceniona. W momentach połączenia dotykanie jej włosów może również wiele komunikować. To jak kojący uścisk, który cicho przekazuje, że jesteś tam, aby się nią opiekować i chronić. Te gesty mogą pogłębić więź między wami, promując poczucie bezpieczeństwa i intymności, które wykracza poza słowa. Tak więc, niezależnie od tego, czy delikatnie przesuwasz palcami po jej włosach, czy po prostu podziwiasz je z daleka, pamiętaj o głębokim wpływie, jaki może to mieć na wzmocnienie waszego połączenia. Chodzi o uznanie i docenienie piękna i znaczenia tego subtelnego, ale potężnego gestu w procesie podboju. Rozważ wypróbowanie tej rady. To jak odkrycie magicznego sekretu, który ma moc intensyfikowania uczuć osoby do ciebie i znaczącego poprawienia twojej drogi w uwodzeniu. Kiedy delikatnie bawisz się jej włosami, rób to z delikatnym dotykiem, który przekazuje twoją troskę i głębokie podziw.
Bawienie się jej włosami nie polega tylko na kontakcie fizycznym, to głęboki gest, który komunikuje twoje emocjonalne zaangażowanie i pragnienie, by poczuła się wyjątkowo. Wyobraź sobie, że czuje się jak w bajce, gdzie każda delikatna pieszczota lub figlarne rozczochranie przypomina jej o jej wartości i znaczeniu dla ciebie. Ten subtelny, ale znaczący akt może stworzyć romantyczną atmosferę, pogłębiając emocjonalne połączenie między wami. Chodzi o uznanie znaczenia każdego kosmyka i docenienie piękna, które zawiera. Pokazując ten poziom wrażliwości i uczucia, zyskasz nie tylko jej podziw, ale także zbudujesz fundament zaufania i intymności. Wykorzystaj okazję, aby pokazać, ile dla ciebie znaczy poprzez czułość, którą okazujesz w jej włosach. Czwarty punkt. Ramię. Chociaż może się wydawać niekonwencjonalne, ramiona są zaskakująco wrażliwe i mogą być subtelnym sposobem wyrażania zainteresowania. Jednak jest pewien sekret. Zbliżaj się powoli, unikając gwałtownych lub nagłych ruchów, takich jak nagłe objęcie. Zamiast tego zacznij od delikatnego, stopniowego i pełnego szacunku dotyku. Bliskość ramienia do twarzy tworzy intymną atmosferę, czyniąc je idealnym miejscem na czuły gest. Jednak kluczowe jest zwracanie uwagi na jej reakcję. Jeśli okaże jakiekolwiek oznaki dyskomfortu lub niepokoju, konieczne jest poszanowanie jej granic i danie przestrzeni. W istocie ramię służy jako znaczący punkt kontaktu do wyrażenia zainteresowania, ale zawsze priorytetem powinny być delikatność i szacunek. Podobnie jak taniec wymaga odpowiednich kroków do osiągnięcia harmonii, nawigowanie po intymnych gestach wymaga wrażliwości i zrozumienia, aby zbudować połączenie oparte na komforcie i wzajemnym zaufaniu. Piąty punkt, który jest naprawdę godny uwagi, zaufaj mi, to jeden z tych gestów, które mogą głęboko zarezonować w kobiecie, a nawet sprawić, że się w tobie zakocha. Zgłębmy królestwo masaży stóp. Chociaż na początku może się to wydawać niekonwencjonalne, pozwól mi wyjaśnić, dlaczego jest to coś tak głęboko wyjątkowego. Stopy są zaskakująco wrażliwe i często są pomijane jako źródło przyjemności i relaksu. Dobrze wykonany masaż stóp to jak otwarcie magicznych drzwi do świata niezwykłych doznań. Ten gest może głęboko na nią wpłynąć, promując uczucia komfortu, troski i intymności. Masaż stóp nie tylko łagodzi napięcie i nagromadzony stres, ale także pokazuje twoje pragnienie, aby poczuła się dobrze.
Koncentrując się na jej stopach, pokazujesz uwagę i oddanie, które często pozostają niezauważone. Ten akt troski i uczucia może wzmocnić więź między wami, tworząc przestrzeń komfortu i zaufania. Aby wykonać dobry masaż stóp, zacznij od stworzenia komfortowego i relaksującego środowiska. Możesz użyć balsamu lub olejku, aby ułatwić ruchy i uczynić je bardziej płynnymi. Rozpocznij od lekkich, okrężnych ruchów, stosując na początku delikatny nacisk i stopniowo zwiększając go zgodnie z jej preferencjami. Upewnij się, że zwracasz uwagę na jej reakcję i dostosowujesz swoje ruchy odpowiednio. Ten gest nie tylko fizycznie odpręża, ale może być także głęboko emocjonalny. Poświęcając czas na pielęgnację jej stóp, pokazujesz poziom uwagi i troski, którego wiele osób pragnie. To sposób na pokazanie, że dbasz o jej dobrostan we wszystkich aspektach, tworząc solidną podstawę dla związku pełnego miłości i szacunku. Tak więc następnym razem, gdy będziesz szukał sposobu na pogłębienie swojego połączenia i sprawienie, by poczuła się wyjątkowo, rozważ ten prosty, ale potężny gest. Masaż stóp może być kluczem do odblokowania nowych wymiarów intymności i wzmocnienia waszej więzi w znaczący sposób. Ponadto wiele kobiet ceni sobie doświadczenie, gdy ich stopy są rozpieszczane i pielęgnowane. To potężny sposób na okazanie uczucia i uwagi. Wykonując masaż stóp, nie tylko zapewniasz fizyczne odprężenie, ale także tworzysz głębokie połączenie poprzez dotyk. Więc rozważ wypróbowanie tego gestu, który może wydawać się niekonwencjonalny, ale jest czymś więcej. Jest demonstracją szczerej troski. Wyobraź sobie tę scenę. Jesteście razem w cudownie romantycznym otoczeniu, a ty decydujesz się zaskoczyć ją masażem stóp. Nie musisz być doświadczonym masażystą. Liczy się szczerość za twoim gestem. Zacznij od delikatnych i łagodnych ruchów, używając tylko opuszków palców, aby zastosować lekki nacisk. Stopy są pełne wrażliwych punktów, więc ten masaż nie tylko wywołuje relaksację, ale także stymuluje jej zmysły w przyjemny sposób. Ponadto tworzy wyjątkową atmosferę, środowisko pełne czułości i uczucia. Masaż stóp to coś więcej niż tylko fizyczny akt. Inicjuje głębszy poziom intymności. Rozpieszczając jej stopy, czuje się naprawdę zadbana i doceniona, co znacząco poprawia wasze połączenie. Dotykanie czyichś stóp to nie tylko kwestia dotyku, to głęboki akt, który dociera do istoty osoby, dotykając jej duszy.
Ten intymny gest wykracza poza zwykły kontakt fizyczny, promując emocjonalne połączenie i głębokie zrozumienie między wami. Ten akt troski tworzy święty moment, w którym czuje się głęboko ceniona i doceniona. Ponadto ta intymna wymiana dotyku służy jako potężne ogniwo w waszym związku, komunikując twoje zaangażowanie w jej dobrostan i twoje pragnienie pogłębienia waszego połączenia na poziomie duchowym i emocjonalnym. Dotykając jej stóp z delikatnością i szacunkiem, przekazujesz głębokie poczucie intymności i zaufania. To gest, który głęboko rezonuje, sprawiając, że czuje się naprawdę widziana i zrozumiana przez ciebie. W istocie ten prosty, ale znaczący akt masowania stóp przekształca się w transformujące doświadczenie, wzbogacając waszą więź i wzmacniając fundamenty związku poprzez ekspresyjną moc dotyku. Szósty punkt. Płatek ucha. Mała, ale niezwykle wrażliwa część ciała. To jak odkrycie ukrytego sanktuarium pysznych doznań, czekającego na wspólne odkrycie. Wyobraź sobie, że jesteś blisko, dzieląc chwilę, w której decydujesz się zwrócić szczególną uwagę na jej płatek ucha. Często ignorowana lub niedoceniana, ta mała strefa ma niezwykłą wrażliwość i potencjał do intymnego połączenia. Kiedy delikatnie dotykasz jej płatka ucha, możesz wywołać gamę przyjemnych doznań, promując unikalną bliskość między wami. Pomimo swojej wrażliwości, ten subtelny punkt jest często pomijany w momentach intymności, czyniąc twój gest jeszcze bardziej znaczącym. Poświęcając czas na eksplorację i docenienie tej często zapomnianej strefy, pokazujesz poziom troski i uwagi, który wykracza poza zwykłe interakcje. Ten akt delikatnej eksploracji może stworzyć głębokie poczucie intymności i zaufania, pogłębiając połączenie w sposób, którego słowa nie mogą wyrazić. Chodzi o uznanie i celebrowanie złożoności jej ciała, wzmacniając emocjonalne połączenie, które dzielicie. Tak więc następnym razem, gdy będziecie razem, rozważ wpływ tego prostego, ale potężnego gestu, odkrywając ukryty klejnot, który może wzbogacić podróż odkrywania i wzajemnego uczucia. Zagłębmy się w tę radę. Zacznij swoje podejście powoli, być może od delikatnego pocałunku lub łagodnej pieszczoty palcami. Sekret tkwi w byciu delikatnym i troskliwym, unikając wszelkich agresywnych działań, chyba że masz pewność, że poczuje się z tym komfortowo. Ucho to często pomijana strefa, ale z potencjałem do oferowania głęboko przyjemnych doznań. To jak odkrycie ukrytego sekretu, czekającego na odkrycie.
Kiedy dotykasz jej ucha z ostrożnością i wprawą, możesz wywołać kaskadę pysznych uczuć, ustanawiając głębsze połączenie między wami. Ten wrażliwy punkt, gdy jest odpowiednio traktowany, może przekształcić się w źródło ogromnego szczęścia dla osoby, którą cenisz. Więc następnym razem, gdy będziecie razem, zarezerwuj chwilę na docenienie tego zapomnianego zakątka. Kiedy jest eksplorowany z wrażliwością, staje się wyjątkową przyjemnością, która może przenieść ją do siódmego nieba, intymny sekret znany nielicznym. To jak rozszyfrowanie sekretnego kodu, który wzbogaca każdą interakcję, czyniąc waszą więź jeszcze bardziej niezwykłą i docenioną. Siódmy punkt. Wewnętrzna część ramion. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak prosty dotyk może całkowicie zmienić atmosferę między dwiema osobami? Wewnętrzna część ramion na przykład to często zapomniana, ale niezwykle wrażliwa i wyjątkowa strefa. Dotykając tej strefy, możesz nie tylko wywołać przyjemne fizyczne doznanie, ale także otworzyć drzwi do znacznie głębszego emocjonalnego połączenia. Skóra wewnętrznej części ramion jest cienka i delikatna, pełna zakończeń nerwowych, które natychmiast reagują na delikatne dotyki. Kiedy przesuwasz palcami po tej strefie, tworzysz zmysłowe doświadczenie, które może przynieść poczucie czułości i komfortu. To nie jest zwykły dotyk. To gest, który przekazuje troskę i intencję bycia obecnym dla drugiej osoby. I to właśnie ta obecność robi całą różnicę. Wyobraź sobie, że jesteś w chwili we dwoje, spokojna rozmowa lub nawet dzielone milczenie. Wyciągasz rękę i delikatnie przesuwasz palcami po wewnętrznej stronie ramienia osoby obok ciebie. Może wydawać się to prostym gestem, ale niesie ze sobą coś znacznie większego. Mówi, jestem tutaj, dbam o ciebie, chcę, żebyś czuła się bezpieczna przy mnie. Tego rodzaju dotyk tworzy atmosferę zaufania, gdzie wrażliwość może rozkwitnąć, a intymność się pogłębia. Ponieważ jest to tak wrażliwa strefa, dotyk powinien być lekki, niemal jak szept między skórą. Sekret tkwi w nieprzyspieszaniu gestu. To tak, jakby każdy twój ruch opowiadał cichą historię, tworząc taniec między dotykiem a emocją. A ta historia to taka, którą druga osoba zapamięta, ponieważ nie chodzi tylko o kontakt fizyczny, ale o wszystko, co wzbudza wewnętrznie. Wewnętrzna część ramion to strefa, gdzie czułość jest intensywnie przyjmowana, a eksplorując ją, pokazujesz osobie obok ciebie, że połączenie między wami nie ogranicza się do słów czy spojrzeń.
Istnieje coś głębszego, bardziej intymnego, co wyraża się przez dotyk. To tak jakbyś, głaszcząc tę strefę, mówił, że rozumiesz i szanujesz kruchość i wrażliwość drugiej osoby. Dotyk wewnętrznej części ramion może być również sposobem na stworzenie atmosfery relaksu. Po dniu pełnym wrażeń, kiedy stres i napięcia zdają się przejmować kontrolę, ten gest może być sposobem na przywrócenie spokoju. Ciało reaguje niemal natychmiast, relaksując się i oddając się poczuciu troski i przytulenia, które ten dotyk zapewnia. A robiąc to, tworzysz moment prawdziwej obecności. Moment, w którym czas zdaje się zwalniać, a wszystko wokół staje się mniej ważne. Dlatego, gdy szukasz sposobu na stworzenie atmosfery połączenia i zaufania, pamiętaj o tej wyjątkowej strefie. Prosty przesuw palców po wewnętrznej stronie ramion może powiedzieć o wiele więcej niż tysiąc słów. Ten subtelny dotyk, wykonany z czułością i intencją, może być początkiem silniejszego emocjonalnego więzi, gdzie zaufanie jest budowane, a czułość staje się nicią łączącą dwie osoby w głęboki i znaczący sposób. Ósmy punkt. Usta. Usta są jednym z najbardziej wrażliwych obszarów ludzkiego ciała i co więcej, są prawdziwą bramą do chwil intensywnego emocjonalnego połączenia. Kiedy myślimy o ustach, zazwyczaj przychodzi nam na myśl pocałunek, prawda? Ale co byś powiedział, gdybym powiedział, że prosty dotyk ust, wykonany w sposób delikatny i subtelny, może być jeszcze potężniejszy niż pocałunek? Tak, to możliwe. I właśnie o tej magii subtelnego dotyku ust będziemy teraz mówić. Usta z ich cienką i wrażliwą skórą mają tysiące zakończeń nerwowych, które natychmiast reagują na kontakt. I nie musi to być intensywny kontakt, aby wywołać silną emocjonalną reakcję. W rzeczywistości im bardziej subtelny i delikatny jest dotyk, tym bardziej wpływające może być doznanie. Wyobraź sobie, że jesteś w intymnym momencie, gdzie słowa nie są potrzebne. Zbliżasz swoją rękę i niemal niezauważalnie przesuwasz opuszki palców po ustach osoby przed tobą. Ten prosty gest może wywołać eksplozję uczuć, ponieważ dotyka nie tylko ciała, ale i duszy. Tego rodzaju dotyk ust to sposób na eksplorację intymności w inny sposób, bez pośpiechu, bez wymuszania czegokolwiek. Demonstruje troskę, uwagę na szczegóły i przede wszystkim szacunek dla drugiej osoby. To gest, który mówi: chcę, żebyś czuła się zadbana, że każdy moment ze mną jest wyjątkowy i że cenię każdą część ciebie. I właśnie to sprawia, że dotyk ust jest tak wyjątkowy.
To niemal jak sekret dzielony między wami dwojgiem. Gest cichy, ale pełen znaczenia. Usta są tak wrażliwym obszarem, że lekki dotyk może wzbudzić głębokie uczucia czułości i przyciągania. To obszar związany z mową, uśmiechem, najbardziej subtelnymi wyrazami emocji. Dotykanie ust z delikatnością to jak dotykanie centrum emocji kogoś. A kiedy jest to zrobione z intencją, rezultatem może być intensywne poczucie bliskości, jakby w tym momencie istniało tylko połączenie między wami. Co więcej, dotyk ust może być sposobem na antycypację tego, co ma nadejść. Tworzy oczekiwanie, tworzy pragnienie, ale bez przyspieszania chwili. Delikatnie głaszcząc czyjeś usta, pokazujesz, że intymność nie musi być szybka ani intensywna, aby była znacząca. Wręcz przeciwnie, to w subtelnym dotyku, w powolnym i troskliwym uścisku buduje się głębsze i trwalsze połączenie. Dotyk ust może być również sposobem na stworzenie momentu czystej obecności. W codziennym pośpiechu często zapominamy zatrzymać się i po prostu być z osobą, którą kochamy. Ale dotykając delikatnie jej ust, tworzysz przestrzeń pauzy, moment, w którym wszystko zwalnia, a to, co naprawdę się liczy, to bliskość między wami. Więc następnym razem, gdy będziesz szukał sposobu na głębokie połączenie z kimś, pamiętaj o mocy subtelnego dotyku ust. Ten gest, wykonany z troską i uwagą, może powiedzieć więcej niż słowa kiedykolwiek by mogły. To sposób na powiedzenie „jestem tutaj z tobą” w sposób, który trafia prosto do serca. Podsumowując, widzieliśmy, że moc dotyku to subtelny i głęboki język, który może przekraczać komunikację werbalną i wzmacniać emocjonalne połączenie między dwiema osobami. W filmie omówiliśmy osiem strategicznych gestów, które mają zdolność przekształcania zwykłych interakcji w niezapomniane chwile intymności i romansu. Bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że te wskazówki dotyczące sztuki dotyku dostarczyły Ci nowych perspektyw na temat tego, jak tworzyć głębsze i bardziej znaczące połączenia z osobą, którą podziwiasz. Jak zawsze, jeśli dotarłeś aż tutaj, wpisz w komentarzach „Żyję stoicyzmem”. Jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić lajka, zasubskrybować kanał i włączyć dzwonek, aby otrzymywać więcej filmów takich jak ten. Twój udział jest niezbędny, abyśmy mogli dalej dostarczać wartościowe treści dla Ciebie. Do jutra.